Widzowie, przeżyłem bardzo trudną stratę. Widzicie tam, co jest tam? Zobaczcie. Tam są chyba resztki, czekajcie, tam, tak, tam są resztki mojej kuchni. FBI chce zawładnąć całym światem, ale błagam, żeby mnie nie zaczipowali. To my, widzowie, robimy sobie water skilla. Juhu. Aha, bo ja mam elytrę. Ej, zobaczcie to, widzowie. O! Jeszcze dajcie łapkę w górę i suba. Bo ta pogoda jest bardzo potworna. Na szczęście zabrałem wszystkie nasze dania i uciekamy jak najdalej stąd.
Darius, hej! Jesteś jeszcze z nami?
Bo ja muszę serio uciekać stąd.
Byliśmy sami.
Mamy bardzo dużo płaskiego terenu, ale na szczęście muszę zrobić... Nie...
Ja zostanę tutaj z Różą.
No serio, tak długo, chyba już to chyba koniec serio gotowania, ale na szczęście powstałem z martwych. Tam się nie mogę osiedlić. Muszę znaleźć jakąś inną wioskę, którą FBI nie zawładnęło. <gasps> Czekaj, ej, mój kot tam został. Nie no, serio?
Coś gryzie Ben. Mówię, że coś gryzie Ben.
Jeszcze znaleźliśmy zakopany skarb.
Wiecie co? Nieważne. Zajmę się.
Oczywiście te podróże były bardzo udane. Mój kot niestety przecierpiał.
Myślałam, że pojechałeś. Nie, poradzę sobie.
O nie. Muszę, widzę, zmienić pogodę.
Kenji, coś ci powiem. Z nikim się nie ubawię tak dobrze jak z tobą.
Dziękuję.
No może jeszcze ja z Brooklyn, Dariusem i Benem. <laughs>
Czyli pierwsza piątka?
Aha.
Widzowie, musimy jeszcze wziąć sobie łódkę ze skrzynką. Bo musimy jeszcze gdzieś tam, wiecie, zamieszkać, nie? Aha, bo ja muszę otworzyć ekwipunek. Dobra. To my, widzowie, sobie wsiadamy do naszej łódki. Ty, ja nie włożyłem barszczu. Dobra.
Co normalnie robisz w wolnym czasie?
Ale broń lepiej mi się przyda.
Ja raczej nie mam wolnego czasu. Ciągle jeżdżę na zawody i trenuję. Tak, jasne. Świetnie rozumiem. O! Wiesz, jak to jest zasuwać codziennie po 5 godzin na siłowni?
Czekaj, widzowie.
Chciałabym pracować 5 godzin dziennie. Tak. To musi być bardzo męczące, takie jeżdżenie w fajne miejsca i nagrywanie wszystkiego smartfonem. Żebyś wiedział, Że jest.
Dobrze, widzowie, to my musimy serio, ale tak szybko musimy opuszczać tamten kontynent, bo to nie było zbytnio za ciekawie.
Bo najfajniej jest,
Po co ja w ogóle się zadawałem z FBI? Bo mówili mi, że się zemszczą i niestety ta zemsta już nastąpiła.
Tak, dokładnie to.
No ale to my, widzowie,
My naprawdę mamy ze sobą jakąś wspólną.
las glonowy. Dobra, szybko, szybko. Dobra, widzowie, to my tutaj sobie szybko lecimy. Ja się boję, co się stanie.
Super, robię uprząt dla Rózi, żeby mogła nieść lotnię. Też chce się do czegoś przydać. Tak, uprząt dla Rózi.
Dobra, widzowie. Zanim jeszcze ten, musimy, jeszcze zanim będziemy kontynuować naszą serię, dodajcie łapeczkę w górę i subskrypcję, bo inaczej możemy znaleźć ląd.
Kenji
Czekajcie, tam jest jakaś wysepka chyba. O, dzięki delfinku.
O, jeszcze pożałujesz! Ha!
Ale nie możemy nigdzie zaparkować.
Kenji pojechał kolejką na górę. No raczej.
O, tam jest jakiś ląd. Czekajcie. To jest wyspa, czy to jest ziemia? Nie, to jest wyspa. Nie, widzowie, my tutaj zostaniemy. Musimy tu na pewno zostać. Bo, dobra, widzowie, to ja sobie zrobię taką tymczasową bazę i się widzimy za chwilkę. Widzowie, tak się prezentuje design końcowy. Tutaj też trochę dorobiłem i niestety ta wyspa musi być naszym domem, ale może znajdziemy jeszcze jakąś inną wyspę. To widzowie, my sobie tutaj polecimy na chwilkę, zwiedzimy teren. O! Znaleźliśmy takie fajne tutaj ruiny. O, i to jest w skrzynce, proszę. Wędka, chociaż, dobra, przyda mi się. No, mogłem w sumie zamieszkać tutaj, ale gdzie będziemy kontynuować nasze gotowanie, ale niestety to chyba serio tak fajnie się układał, dopóki te głupie FBI nie przylazło. Ech, o! Dobrze, to my tutaj, widzowie, patrzymy, czy jest tutaj jeszcze, o. Ile golden nuggetów? Dobra, widzowie. To może znajdziemy jeszcze w jakichś, nie wiem, częściach tego miasta coś jeszcze? Są tu jeszcze... O kurde, ile tu ruin. Widzę, zobaczcie, wiecie, że w ogóle pod tym można znaleźć pryzmaryn? To jest niesamowite, nie?
Dobra. Kamienna siekiera też mi się przydała oraz kolejna wędka. Czekajcie. Czyli na szczęście wiem, że bazę mam gdzieś tam. To my musimy jeszcze tam znaleźć jeszcze... Taki nieduży las glonowy jest. Nie, my już idziemy tam do siebie. Czyli znaleźliśmy podwodne miasto.
Jest droga na dół?
Dobra, jesteśmy już w domku. Uff, ja się boję. Nie no, widzowie, to jest takie straszne. No serio. Te podglądanie FBI to wszystko zaczęło się od drugiego odcinka gotowania. Nie wiedziałem, że to tak się skończy. Na szczęście my jeszcze możemy się uratować. Nie ma żadnej wyspy w okolicy. Jest to jedyna wyspa. I ja się na niej znajduję. Są jeszcze tutaj takie małe lądy, ale niestety one nie stanowią dla nas bardzo dużo. No muszę znaleźć następny bardzo taki, wiecie, widzę, taki konkretny ląd. <gasps> To jest... Ej, czekajcie. Czy to jest jakaś większa wyspa? Nie, ta wyspa jest mniejsza.
Tu raczej nie ma pedału gazu.
Są dwa przylądki. Idziemy, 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 idziemy. My musimy szybko iść. Delfiny. To widzowie, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam spodoba. Teraz lecę go przesłać. Narka. Pół.